Teraz z zupełnie innej beczki, zakończymy optymistycznie, w zupełnie, w zupełnie innej aranżacji. Ech, o mnie się nie martw. Zgoda. Możemy się rozstać. <laughs> Nie będę cię trzymała kurczowo za rękaw, więc możesz sobie iść kiedy chcesz, gdzie chcesz i z kim chcesz. I nie rób tak żałosnej miny. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Pójdę do kina z Wackiem lub z Wickiem, z Jackiem zatańczę twista. Julek ma także oczy niebrzydkie, skoczę więc z nim na przystań. Marek zaprosi mnie do teatru, Wojtek na rurki z kremem. Więc za mną oczu już nie wypatruj i mnie już dłużej nie męcz. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak się nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Kiedy ochotę miałam na kino, tyś miał na lody nastrój. Chciałam, by razem czas nam upłynął, ale tyś cenił czas swój. Zawsze lubiłam stare piosenki, a ty wolałeś big beat. Wszystko się zmienia, teraz te dźwięki humor poprawią mi. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę.
Dzięki, Sopot! Trzymajcie się, miłego wieczoru!
Cóż ja mogę powiedzieć, relacja z wydarzeń zakulisowych chyba w innym programie, jednak w tym tego Państwu nie pokażemy. Niby o mnie się nie martw, a jednak na koniec mąż zabrał ze sceny. Może to jednak niekonsekwencja. E, przypominam Państwu, że oceniają Państwo e, utwór premierowy, czyli to, co Doda i zespół e, Virgin zaśpiewali, wykonując utwór Znak Pokoju. Na ten utwór właśnie głosują Państwo, wybierając tego wykonawcę, którego chcą Państwo nagrodzić e, nagrodą Słowika Publiczności, bo bursztynowego Słowika przyznaje nasze jury. Kasiu, Kasiu, czy Znak Pokoju, który przekazała między innymi, rozumiem, tobie, Doda, jest przez ciebie zaakceptowany? Przyjmujesz go?
Ja pomyślałam sobie taką rzecz. Być może wielu z Państwa zgodzi się ze mną, że jeśli ktoś ma niekonwencjonalną osobowość, osobowość szaloną i dba o to, żeby ta osobowość była szalona, inna, jedyna w swoim rodzaju, może szokująca, że jest to osoba, która próbuje coś nadrobić, że na przykład nie ma głosu albo nie potrafi śpiewać, więc robi coś ponadto. Panie mężu, Radku, wyniósł nam pan ze sceny znakomity głos.
Tyle Kasia, Kasia Skrzynecka. Mam pytanie teraz do męskiego przedstawiciela jury. Panie Adamie, zgadza się pan z tym, co powiedziała Kasia Skrzynecka a propos wokalistki, czy ma pan zgoła odmienne zdanie?
Powinniśmy oceniać piosenkę konkursową, czyli Znak Pokoju, ale trudno mi po tym, co zrobił Radek na koniec z chłopakami, oceniać piosenkę konkursową. Zdecydowanie cover przytłoczył tą piosenkę, tak mogę powiedzieć, i boję się przy Radku teraz oceniać, bo cokolwiek powiem, może mnie spotkać to, co tych chłopaków tam ze sceny, czyli jeżeli powiem dobrze, będzie dokładnie tak, jakbym powiedział coś niedobrego. Ale myślę, że Doda da sobie radę.
O, zapewne, zapewne. Rozumiem, że tobie podobała się, Adamie, ta druga aranżacja. Jednak bardziej chwyta cię Doda w coverze, nie w łagodnej, romantycznej, pięknej piosence.
Zdecydowanie podobał mi się bardziej cover, chociaż piosenka Znak Pokoju, no trudno jej odmówić pewnej melodyjności i kawału głosu, który pokazała Doda.
Dziękuję bardzo. Jeszcze pytanie do dziennikarza muzycznego Piotra Meca. Będzie trochę dziegciu do tego miodu, czy będzie łagodnie, bo aż boję się pytać.
Jeżeli chodzi o Znak Pokoju, to ja się nie mogę oprzeć wrażeniu, że pierwszy raz ten utwór słyszałem jakieś dwadzieścia lat temu.
Ale,
Ale Doda jeszcze wtedy nie przyszła na świat, tak myślę.
ale zdaje się, że trzydzieści pięć lat temu ktoś powiedział, że najbardziej podobają nam się piosenki, które dobrze znamy i tu cała tajemnica się wyjaśnia. Doda ma fantastyczny głos, potrafi go znakomicie używać i to, że w ciągu dziesięciu minut pokazała nam tak kompletnie dwa muzyczne światy, świadczy o tym, że naprawdę da sobie radę. Nie musimy się martwić.
A czy znak pokoju wystarczy jej na to, aby do tego, aby zdobyć bursztynowego słowika?
Musimy posłuchać wszystkich, wtedy będziemy wiedzieć.
Będziecie słuchać jeszcze raz? Kiedy wysłuchacie już wszystkich finalistów, jury uda się na obrady i wtedy przesłuchacie te piosenki raz jeszcze, bo pierwsze wrażenie to pierwsze wrażenie, ale może warto później zastanowić się raz jeszcze. Czy jednak decyzja zapadnie po szóstym wykonawcy?
Pewnie ją podejmiemy kolektywnie, pani Ewo, natomiast myślę, że jedno przesłuchanie wystarczy. Przy sześciu wykonawcach to będziemy wiedzieć od razu.
Twój typ jak dotąd?
Nie, jeszcze nie, za wcześnie.
Czekamy na trzech następnych. Ale zobaczmy, proszę Państwa, jak Państwo głosują. Usłyszeliśmy już trzech fantastycznych artystów, druga połowa przed nami. Zobaczmy, jak rozkładają się Państwa es em esowe głosy w konkursie o Słowika Publiczności. Faktycznie nie ma się o kogo martwić. <laughs> Zespół Virgin i Doda już mają na swoim koncie trzydzieści sześć procent Państwa głosów, ale to głosowanie trwa do dziewiętnastej, do jutra. Jeszcze wszystko może się zmienić, wszystko leży w Państwa rękach, więc jestem absolutnie pewna, że tego wieczoru i jeszcze następnego będą Państwo oddawali swoje ostatnie głosy na swoich faworytów. Nie pamiętają Państwo numerów przydzielonych naszym wykonawcom? To proszę spojrzeć.
Łzy. S M S o treści jeden. Krzysztof Kiliański. dwa. Virgin. trzy. Ewelina Flinta. cztery. Andrzej Piaseczny. pięć. Mandaryna. sześć.
Numer trzy, numer trzy, numer trzy. Prawda, kochanie?
Oczywiście tylko numer trzy.
Dokładnie tak, pozdrawiamy wszystkich. Mam nadzieję, że wam się podobało. A teraz zapraszamy na reklamy. Three, three.